Sławek walczy dalej. Ja tu asystuję, kręcę.
Tak. O kurwa. Tak pracuje kostur. Parabola pełna. Praca pierwszej przelotki.
Pokażemy parabolę. Proszę bardzo. Ale jest przepotęga.
Kij do 100 gram.
Co ty gadasz, do 100 gram?
Tak, to jest do 100 gram.
Ale czad.
Zobaczcie, co on sobie robi. Po prostu sobie usiadł i sobie czeka. Dobra, podnosimy. Przydałoby się jeszcze zrobić sesję. I popatrzcie, co się dzieje.
Zobaczyć, co się dzieje ze Sławkiem. <laughs>
Co się dzieje ze Sławkiem. Adrenalina jak skurczysyn. Idzie. Idzie znowu.
Ale jest przepotęga, ja pierdolę, Sławek.
Powiem jak słynny polityk, bo ten sum mi się należał. Te sumy. O, im się należały sumy, a mi sum. Chożysz, kurwa. Nie wierzę.
Wiesz co, podbierak to nie ma szans, to jedynie mówię ci, wyślizgiem musimy go łapać. Zobacz, co on robi.
Nie chcesz się pobawić?
Nie, baw się, baw się, mi się dobrze bawi z telefonem. <laughs>
Uff. Dobra, idziemy jeszcze raz. On już jest zmęczony, bo par podchodzi do góry już. Tak w miarę. Ktoś powiedział, że łowienie sumów to przyjemność, to nie wie, co mówi.
Uwaga, rzut oka na wodę.
Idziemy w górę, chodź.
Proszę.
Ciszę.
Przepotęga jest. Ale maciora, ja pierdzielę. No.